Rozpoczyna się festiwal Audio River, będzie festiwalowy autobus. Podczas festiwalu tylko autobusem dojedzie się na bulwary Wiślane. Linią czterdzieści cztery można dojechać z centrum nad Wisłę. Wystarczy jeden bilet weekendowy dostępny w aplikacji SkyCash i Mobilet. Bilet obowiązuje od godziny szesnastej w piątek do północy z niedzieli na poniedziałek i jest ważny w całej sieci wszystkich liniach komunikacji miejskiej Płocka. Jak podaje Komunikacja Miejska w Płocku, dostępne są dwa rodzaje biletów weekendowych. Dla jednej osoby pięć złotych ulgowy i dziesięć złotych normalny oraz grupowy dwadzieścia złotych, na którym może jeździć nie więcej niż pięć osób. Nie ma jednak znaczenia, czy są to osoby dorosłe czy dzieci. Rozkład jazdy linii czterdzieści cztery dostępny jest w aplikacji MyBus i na stronie internetowej k m plock kropka e u.